Okej, więc yy, no cały aftermath tej sesji będziemy opowiadali później. Yy, na pewno Imperia będzie siedziała, odzyskiwała powoli swoje wspomnienia wszystkich kryształów. Yy, I prawdopodobnie dowie się, gdzie znajduje się dokładnie maszyna zmieniająca pogodę.
Okej. No to zobaczymy jeszcze, co ona nam powie tak naprawdę.
Mhm.
E, mi się bardzo podoba, że my puszczamy z dymem interes Terry.
Powiem wam, że już sobie napiszę na kolejnym prepie, że e, jakie środki
Zrobić wszystko, żeby znowu nie podpalili.
jakie środki przeciwpożarne są w tym budynku.
Dokładnie. Od tej pory wszyscy, kurczę, henchmeni będą chodzili z mikrogaśnicami przy pasie.
E.
Wiesz, uuu, świeczka, psz, nie?
E. Tak jest, dokładnie. Okej, dobra. Jak mówiłem wcześniej, zrezygnowaliśmy z pedeków za, e, za, za od czatu, e, więc nie będzie ich, skoro mają opcję.
Skoro chat ich nie rozdaje, to nie ma sensu.
Tak, skoro nie ma sensu, dwa, że zobaczymy, jak się będą sprawdzały przerzuty z punktów dusz. Okej.
Musisz dać jakieś info na Twitchu tak naprawdę o tych przerzutach, że ludzie jak wejdą, żeby mogli wiedzieć, o co chodzi.
Czyli tylko jak?
Komendę naj-, chyba najprościej będzie.
Najprościej to jest postawić bota, który będzie to wrzucia-, wrzucał.
Yy, tak, tylko że bot, zwykle mam aktywację bota na ten, jak będzie, jak, jak yy, ludzie się odzywają.
I w rogu ekranu po prostu weź daj, że komenda przerzut i tyle. Tak naprawdę, tak jak masz nasze podpisy.
No zobaczymy. Dobra, to jest do przemyślenia. W każdym razie przejdźmy do punktów doświadczenia. Yy, więc yy, za ciche w zasadzie wykonanie zadania dostajecie punkt doświadczenia.
Jej.
Yy, dodatkowo punkt doświadczenia idzie za w ogóle wykonanie zadania, tak?
Okej, ja bo jestem zaskoczony, jak niewielką ilością strażników Terra się, że tak powiem, wysługuje. Wydaje mi się, że to jest kwestia faktycznie tego, że przez długi czas nikt nie kontestował jej pozycji.
Mm, tak. Podejrzewam, że niestety kolejne miejsce może nie być takie łatwe.
Tak, tak. To, to się wszystko może bardzo dramatycznie zmienić.
Hmm. Więc macie tutaj punkt doświadczenia za to, macie punkt doświadczenia za to. Yy, co jest kolejne?
Hmm?
No, punkt doświadczenia ode mnie. Yy, Kantan dostaje P D K za to, że od razu pomyślał, ej, spalmy to. <laughs> To było po prostu świetne.
Tak.
Yy, robiąc już tego jakieś modus operandi wasze. Spalmy to. Yy, <laughs> więc Kantan tutaj za to ma P D K. Teraz Arin dostaje P D K. Hmm. Coś, to, to zrobili dużo fajnych rzeczy jak zwykle yy, na tej sesji. Um, E, to, co najbardziej, najbardziej mi się podobało. Dobre pytanie. A.
No. Za kota.
E, nie no, za kota nie, bo w tym momencie musiałbym dać Kantanowi za e, Robala.
Za, z, tak.
Robala.
E, Okej, nie no, szczerze, Arin, bo nie chcę dać ci za coś, co dostałeś za coś pedeki, tak? Czyli za ten wyjście z tej interwencji mistrza gry. Ja myślę, że ogólnie cały plan był oparty na twoim pomyśle, z tego co ja pamiętam, tak? Ty, ty to układałeś, ty, ty, ty stwierdzałeś jak, co, gdzie, kiedy dokładnie i tak dalej, więc e, jeśli się oczywiście mylę, to mi poprawcie, ale wydaje mi się, że to tutaj Arin był odpowiedzialny głównie za plan e, włamu samego.
No tyle o ile tak naprawdę. Y, y, ale to jeszcze do tego wrócimy, bo to jest też coś, za co ja będę chciał dać y, expa Kantanowi, no.
Mm. Bo owszem, jeśli chodzi o jakieś testy, to Kantan jak zwykle shine. Yy...
No nie na końcu, nie na końcu. <laughs>
I wiesz, o, o tym, że Arin pomyślał, że potrzebuje wytrychów, tak? Potrzeb, po, pomyślał o tym, że potrzebuje jakiegoś tam ewentualnie czegoś dodatkowego. Yy, <laughs> zaczął szukać, o właśnie, zaczął szukać czegoś bogatego, tak? W, w tym pomieszczeniu. Tak, to jest Arin po prostu będący Arinem.
Jestem mega ciekaw, co ja ukradłem właściwie w tym momencie. Mam nadzieję, że to jest coś dużo ważnego, bardzo jakby wiesz, że to jest ważne dla niej, że to jest nie tylko drogie, ale że jest przywiązana do tego emocjonalnie.
Znaczy,
Mam taki, mam, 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 chciałbym, żeby to było jeszcze dodatkowo taka szpila.
zapisuję.
Dziękuję bardzo, Sample Text. Bardzo dobra rozgrywka.
Jakby dziewiętnaście, jakby to było przy wyrzuceniu dziewiętnastki, więc może się uda. Czy
Uh-huh.
Nie?
faktycznie coś takiego zajumałem.
Ty dwudziestki nie miałeś?
Dziewiętnastkę miał, ale to i tak dużo.
Dziewiętnastkę miałem, to, to, to i tak jest dużo, a dwudziestkę miałem potem, jak robiłem przerzut na skradanie się, jak wychodziliśmy.
Okej. Mm. E, Okej, no to to już są trzy punkty doświadczenia. Czwarty punkt doświadczenia tradycyjnie rozdajcie sobie sami.
Mhm.
Więc Arin, za to dajesz Kantanowi?
Nie daję. Bo zmęczony, bo coś tam.
O! Kurwa.
Ból, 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 ból.
<laughs>
<laughs> A ja ci dam. A co mi tam?
Nie no, ja dam, ty spokojnie, mówię, że ty nie dajesz, no.
To nie no, to ty miałeś do mnie dać.
Ale to...
Ja ci dam, dam, dam ci, ym, dam ci za, ym, za, na-, za to, w jaki sposób naprawiłeś ten kryształ. Na totalnym luzaku wszedł, pozamiatał. Bez tego kryształu w życiu byśmy nie wiedzieli, gdzie mamy w ogóle szukać tego, co mamy szukać. Więc niby tam, niby, niby, niby Arin coś planował, ale prawda jest taka, że cały ten plan został zbudowany na podstawie tego, jakie informacje Cantan wyciągnął z tego kryształu w momencie, w którym pomagał naprawić go dla Imperii.
True. Mm. True.
To jest...
To prawda.
I, i fakt, że on naprawił ten kryształ i zrobił to z taką łatwością, jest mega. Mega. To też pokazuje jakby yy, fajnie tą postać, że ona cały czas grzebie i naprawia i buduje, bo tutaj Bazera sobie zrobił z dodatkowymi rzeczami. Co prawda nie dałem mu postrzelać z niego.
<laughs> No nie.
Yy,
O.
tutaj, tutaj zrobił kryształ, to jest naprawdę mega i za to exp spokojnie. P-, poza tym ja już miałem taki pomysł, żeby w ogóle zamiast nożem, to żeby tego typa pieprznąć drzwiami centralnie, które dopiero co otworzył. Ale jak sobie pomyślałem, że wszyscy się zbiegną, to stwierdziłem, że chyba jednak nie.
Mm.
No, ale tak, yy, zdecydowanie za to, za to naprawianie rzeczy, za to bycie artyficerem de facto.
No ja teraz do, trochę dodam, dlaczego ja tak szybko naprawiłem ten kryształ, bo właśnie ciekawość mnie zeżarła, bo to jest kryształ z pamięcią.
A, no tak, to prawda.
I od razu okej, idę to naprawić.
Czyli, czyli jak to teraz wygląda? Bo ty jako artyficer masz trzy książki.
Tak, jeszcze jedną nie mam wybraną, <laughs> jakby, jak będzie następna potrzeba.
Czyli masz jedną, masz jedną o, y, cypherach, y, na, y, kryształach, tak?
Kryształowych, biologicznych i trzeciej nie mam jeszcze. Trzecią muszę wymyślić sobie przy następnym razie, jak będzie coś potrzebnego.
Okej. Dobra.
Trzecia to będzie książka o maszynach kontrolujących pogodę.
O ja pierdzielę.
<laughs> Może być.
To się może tak skończyć właśnie.
Eee.
Ale tak, czwartego expa daję za, y, za bycie naprawdę zajebistym artyficerem w tej sesji.
Mm.
Szacun. Szacun, szacun.
A ja daję za szybkie, szybkie myślenie tak naprawdę, bo ładnie że rozrobiłeś ten plan tego. Szybko, wiesz, załatwiłeś tego kolesia i to jest to jest to, na czym polega właśnie e, Thief. Jack, czy złodziej. Po prostu. I, i wiesz, to, to, to co ci dawałem wcześniej, że, że to ty masz iść, bo to jest twoja działka tak naprawdę, jeżeli się skradamy i zakradamy do tego domku, to ja po prostu czekam na twoje przywództwo.
Rogalik. Będziemy chcieli podpalać wszystkie kolejne jej rzeczy?
Ty tak pytam się ciebie teraz w tym momencie.
No czekaj, no nie podpowiadaj mistrzowi gry, co?
Nie no, nie podpowiadam mistrzowi gry, tylko...
Mistrz gry już wie.
Chociaż z drugiej strony, jak to się skończy tak samo jak to moje kichanie na wszystkich, jak, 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 jak powiedziałem, że będę kichał na wszystkich, bo mnie za ten, to mi zrobił retcon całej sesji.
Mm.
No.
Rozumiem.
<laughs>
Tak.
Więc teraz...
Nie, ja ty, tylko dlatego się właśnie, że wiesz, że my jesteśmy na nią cięci, bo nam groziła. Coś, czego się nie robi Arinowi i Kantanowi.
Nie no.
Mm.
No tak. Generalnie tak. I jej się wydawało, że ona ma nas w kieszeni i, i ona bardzo słono za to zapłaci.
Okej, dobra. Mm. Okej, dobrze. To jeszcze mamy moment na feedback. Chłopaki, co wam się podobało, a co wam się nie podobało na sesji? Tak obiektywnie. Dobra, subiektywnie, chuj. Co mi obchodzi obiektywizm?
Ja nigdy nie pamiętam, które jest subiektywne, które jest obiektywne.
E, subiektywne to jest twoje odczucia. Co ci się podobało, co ci się nie podobało.
I tak nie zapamiętam.
Czego powinno być więcej, czego powinno być mniej.
Nie, podobało mi się cały czas, wszystko tak naprawdę.
Ja myślę, że powinieneś,
Dobrze się bawiłem.
powinieneś mapki rysować.
Och. Arin, to twoje zadanie.
<laughs> Ale spoko, no.
Mm, znaczy wiesz co, akurat w trakcie prepu
Ja muszę zrobić do prep, do dedeków na jutro i też muszę mapki porysować, porobić rzeczy.
e, w trakcie prepu, żeby nie było, e, Rickwell powiedział, żebym poszukał jakiegoś planu domu.
Tak.
I to rozumiem.
Brakowało mi tego.
Znaczy, ja miałem jakiś tam prosty plan, ale też nie chciałem tego rozbudować nie wiadomo jak bardzo, tak? Taka prawda. Eee, bo...
Ale wiesz co, ja, y, z jednej strony tak, ja mówię, że mi brakowało tego planu, a z drugiej strony myślę sobie, kurde, no to znowu będą, będziemy rysowali i będziemy robili plany domów i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie to jest bardzo mocno y, jakby rysowanie mapek, takich stricte planów domu i tak dalej, jest elementem, który jest bardzo mocno powiązany z systemami głównie, z, oczywiście z najpopularniejszymi D D K-ami, gdzie, które używają tony mapek.
Mm. Mm.
Ale dla mnie to też jest duża siła wyobraźni, kiedy, kiedy, kiedy system nie korzysta z mapek w ogóle, stary. No, takie rzeczy jak...
Ja szczerze powiedziawszy nigdy w życiu nie grałem z mapą.
Ale no, Numenera ma mapki jak najbardziej, tylko że wiesz, yy, problem jest taki. Dostosuj mapę do tego, jaki masz pomysł. Średnio, nie? Róż, różnie bywa. W przypadku, yy, w przypadku mnie, no sorry, ja mapę sobie nie narysuję, bo nie jestem grafikiem, no.
Mhm.
Nie jestem człowiekiem, który ma takie zdolności.
Ale to nie o to chodzi, że brakuje mi ładnej mapy. Nie, to, to może być taka najbardziej beznadziejnie narysowana mapa na świecie, Tylko po to, żebyśmy mogli sobie coś, wiesz, wyobrazić.
Arin. Wiem. Okej, rozumiem. E, tak. E, natomiast jako, że nie mam specjalnie umiejętności w tym kontekście, ja co najwyżej czasami używam, wiesz, generatora lochów, tak, który generuje lochy kwadracikami.
Sztos, sztos. Dokładnie, dokładnie, nic więcej nie jest potrzebne.
Mm. Tylko wiesz, no to ja, ja tylko i tak nie wrzucę, i tak nie wrzucę tego później na streama.
Jeżeli chcesz, możesz je robić, natomiast to nie jest coś, co ja mówię, że...
Mogę wam to później udostępniać na roll tak naprawdę, nie?
Dlaczego nie wrzucisz tego na stream?
Bo to by się brzydko wyglądało.
Aha, okej.
<laughs> To ma, ma niestety dość spore znaczenie. Eee, chociaż fakt, że grafika, która jest wrzucona w tle, jest też niezbyt najładniejsza i niezbyt lepszej, najlepszej jakości, ale och well.
Mm, Ale spełnia absolutnie całe swoje zadanie, jakie ma spełniać i szczerze mówiąc, ona mi się podoba.
Już. Mm.
Bo to nie o to chodzi, że ona ma być ładna, tylko ona przekazuje dokładnie to, co ma przekazać. To jest miasto, w którym gramy.
Znaczy wiesz, ona jest ładna, tylko, który, który, tylko jak jest, nie jest rozszerzona do nie wiadomo jakiej rozdzielczości, nie? No ta grafika jest tak dwa razy mniejsza niż to, co jest rozciągnięte.
Mhm.
No więc no. A niestety to jest ogólnie oficjalna grafika z, z podręcznika, żeby nie było. To nie jest żaden wymysł czyjś, to jest faktycznie z podręcznika mapa i, i dokładnie tak to wygląda, więc to jest też o tyle dobrze.
Mhm.
Ja bardzo lubię właśnie, jak jakieś podręczniki dają mi mapy miast, bo to jest naprawdę duży plus wtedy. Eee, tak, więc problem map będę musiał rozwiązać, zwłaszcza że kolejna, kolejna sesja prawdopodobnie będzie obfitowała w jakiś crawling bardziej lub mniej.
Mhm.
Eee, tak, to mała, mała zdrada planów na kolejną sesję z mojej strony, ale co z tego?
Dobrze, dobrze.
<laughs> Eee, więc będę starał się jakoś coś przygotować, jakąś mapę wymyślić do tego. I jeszcze dalej zastanawiam, jak ją jeszcze przedstawić, to już zupełnie inna sprawa. Mm. Tak. Eee, czy są jeszcze jakieś elementy, które nie przeszkadza, które wam przeszkadzały, mi się nie podobały?
Znaczy ja co, co, do, co do tych map, ja w życiu nie grałem w R P G z mapami. W R P G z ludźmi.
Naprawdę?
Tak. To jest gra wyobraźni, no nie?
Nawet...
Jest, to prawda.
Nie, nie jest.
Yy...
To role-playing game, a nie gry wyobraźni. Gry wyobraźni? To jakieś dziwne określenie.
Nie, zawsze... Wiedźmin gra wyobraźni jest.
No mój Boże. To było bardzo zła gra. <laughs>
Ale wiesz, wiesz, dlaczego Wiedźmin nazywa się grą wyobraźni? Bo twórcy sobie wyobrażają, że ktoś w to gra. To jest jedyny powód, dla którego to ma taki podtytuł i taka jest prawda. Yy...
Wyobrażalni? Tak jak już, bo to jest stara gra bardzo. Czy jeszcze żyją w sumie?
Ale, ale y, ja zgadzam się z tym, że w jakimś sensie to jest gra wyobraźni, bo ona wymaga inicjowania swojej wyobraźni w momencie, w którym coś się dzieje. Co nie zmienia faktu, że to jest role-playing game, a y, co więcej, to jest przede wszystkim nadal tabletop.
Tak, ale...
Nawet jeżeli nie masz planszy i figurek i nie, wiesz.
Mm.
Y, I, i taka jest prawda. I to oznacza, że y, fajnie jest mieć mapki, handouty i inne śmieci, które nie są w żaden sposób ani obowiązkowe, ani potrzebne, ale one powodują, że istnieje jakaś namacalność, która pozwala graczowi się też poczuć. No to w sumie o to chodzi.
Wiesz, z mapami, grafikami i tak dalej sprawa jest tak o tyle prosta, że wyobraźnia to wyobraźnia. Każdy ma swoją i każdego działa inaczej, tak? Więc jak ja zrobię opis, na przykład Beholdera, typu widzicie wielkie latające oko, z którego wystają maski, które mają kolejne oczy, w waszej głowie może pojawić się coś zupełnie innego niż miałem na myśli.
Tak.
Tak. Ale szczerze, nawet jeżeli tak się dzieje, to w zależności od... Ja powiem ci tak, masz absolutnie rację. Tylko to już w ogóle nie jest rozmowa na temat y, naszej sesji, tylko to już jest w ogóle akademicka rozmowa na temat prowadzenia er pe gie ów.
Tak.
Bo ja na przykład w sytuacji, w której mam nawet doświadczonych graczy, opisuję im potwora, którego spotykają i jako gracze oni spotykali tego potwora dziesiątki tysięcy razy. Jeżeli to jako postacie, które pojawiają się w kampanii, rozpoczynają swoją podróż i to jest pierwszy raz, kiedy spotykają tego potwora, nie ma opcji, żeby mi po prostu powiedział, no chłopaki, to jest Kenku.
<laughs> Beholder.
Nie, musisz im go opisać, bo te jakby postacie,
Tak, ale tu chodzi o jedną rzecz. Tu nie chodzi o to, żeby oni y, rozpoznali od razu po opisie z podręcznika potwora, tylko chodzi o to, że widzą przed sobą właśnie tego Beholdera, tak? I teraz widząc go, y, mogą zrozumieć, że macki są na przykład zwisają wszystkie, tak? I na przykład da się jakoś je łatwo zaatakować na przykład, nie?
szczerze mówiąc, nie ma w tym nic złego, ponieważ macki każdego beholdera wyglądają inaczej. Ale to nie ma, to jest jakby out of discussion, to co teraz powiedziałem. Wydaje mi się, że pozwalam robić sobie takie opisy, o jakich ty mówisz, a które na przykład ktoś inny powiedział po prostu, to jest beholder.
Mhm.
Właśnie dlatego, że każdy wyobraża to sobie inaczej. I mnie to bawi.
Tak. Znaczy...
Mnie to bawi. I mam nadzieję innych też, chyba że wychodzą wkurwieni i wtedy <laughs> rozumiesz. Ale nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby ktoś miał z tego powodu większy problem. Dla mnie to też jest fajne. Fajne jest to, że ktoś musi skonfrontować nazwę własną, którą ma w swojej głowie z opisem i powiedzieć, o kurwa, to jest beholder, ale mamy przerąbane.
Yy,
Ale wtedy nie mówisz im, to jest beholder, tylko oni sobie myślą, Maciek, to jest beholder, wszyscy umrzemy.
tak, znaczy tu... Ale ja nie chodzi... Okej, tylko
I to jest spoko.
mi cały czas chodzi o coś zupełnie innego. Mi chodzi tylko o to, że każdy gracz powinien mieć dokładnie takie samo wyobrażenie tego, co widzi przed sobą.
Nie, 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 to jest... Yy, yy,
Znaczy, widzisz, bo opiszę Beholdera tobie i Arinowi, że Arinowi i Kantanowi, tak? Opiszę Beholdera.
tak.
Załóżmy to w ten sposób. I w tym momencie ty, ty, tobie się wydaje, że na przykład te macki są wszystkie w dół, a jemu się wydaje, że te macki są w ogóle jakoś na przykład do przodu i, i są broniące.
Jasne, że tak.
I w tym momencie to ma wpływ na to, jak atakujecie tego potwora.
To nie jest dobre, bo
Nie ma.
To ma wpływ na to, to ma wpływ na to, to ma wpływ na to, w jaki sposób atakujemy tego potwora i absolutnie masz co do tego rację.
Ja mam tylko bazera.
Yy, ja uważam, że...
ja nie mówię, że chodzi o konkretne powiedzenie, to jest beholder, tak? Tylko chodzi o to, że bardziej wspieranie się grafiką.
Nie, tylko...
To o to mi chodzi cały czas.
Tak, chodzi o wspieranie się grafiką, tylko yy, nawet jeżeli na początku się nie zrozumieliśmy, to możemy się potem poprawić, to jeszcze nie jest dramat. Natomiast najśmieszniejsze jest to, że nawet jak komuś powiesz, e, to jest beholder i wszyscy powiedzą sobie, e, to jest beholder, to za słowem beholder każdy w środku w bani i tak wyobraża go sobie inaczej.
Czy inaczej, tak.
True.
Więc to jest takie, masz, masz rację, no, ale nie do końca.
Dobra.
<laughs>
Znaczy, ja, ja bardziej mówię tutaj konkretnie o grafice, nic więcej, tak? Dlatego mówię tak samo, mapki są potrzebne, bo w tym momencie też dają lepsze po, pole pojęcia, jak wygląda dana, dany budynek, dana przestrzeń wokół siebie i tak dalej.
Tak, tak, to prawda, to prawda.
Po to, po to też się mapki robi, nie?
No, to prawda.
Żeby nie było niedomówienia, że przesuwam się gdzieś tutaj i... Ale gdzie tutaj to dokładnie jest?
No, ale spoko.
Mm.
Generalnie chyba nie mam jakichś takich rzeczy, że... Dobra, z drugiej strony, ziom, ja już nawykłem do tego, w jaki sposób prowadzisz mi tą sesję. Te cztery odcinki, czy pięć, których już posiadamy, doprowadziły do tego, że ja już doskonale wiem, czego mam oczekiwać po tym, w jaki sposób ty prowadzisz sesję.
Aha.
I prawda jest taka, że nie mam absolutnie żadnych negatywnych takich rzeczy w stylu no, bo mogłoby być X albo mogłoby być Y. Na tyle długo już przegraliśmy ze sobą, że ja doskonale wiem, na czym polega twoja narracja. I to przyzwyczajenie się do tej formy narracji sprawiło, że to jest tak, jakbyś przyszedł do, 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 do sklepu albo jakbyś wszedł do swojej ulubionej restauracji i zamówił dokładnie to samo, co zamawiasz co piątek. Kawę i bajgla jakiegoś. I po dwóch latach żarcia codziennie kawy i bajgla yy, kelnerka przyszła i się zapytała, a co panu nie smakuje w tym bajglu? I patrzysz się na nią i masz jej ochotę powiedzieć, kurwa, jakby mi coś nie smakowało, to bym tego nie żarł przez dwa lata, prawda? Y- <laughs> I to jest trochę tak. Masz zbudowany pewien front jako M G i masz pewien y, standard, który trzymasz. I on jest dobry. I na pewno będziemy grali więcej. I nie mam takich rzeczy, co mi się na pewno nie podobało. No nie, no podobało mi się. To jest dokładnie to, czego oczekiwałem i bardzo mi smakowało.
Mm.
Mega.
Okej.
No, ja się, ja się pod Filipowym podpisuję obiema ręcyma i nogiema.
Jasne. Nie wiem, czy nie będę musiał tego wyciąć, bo później okazuje się, że was zmusiłem do jakichś...
Nie, nie, nie. Wiesz co, to jest twój materiał, to sobie wycinaj co chcesz.
<laughs> Śmieję się. Śmieję się, nic więcej. Nie no, bardzo się cieszę, że się podobało. Feedback nie do końca o to chodzi, ale to już mniejsza z tym. Zawsze jest coś, co można zrobić lepiej, coś, co by bardziej ewentualnie podało, ale z drugiej strony, jeśli mówisz, że się przyzwyczaiłeś do mojego stylu prowadzenia, no wiesz, nie jestem w stanie zmienić swojego stylu prowadzenia aż tak bardzo, tak? Ale może chodzić o jakieś konkretne elementy, które się nie powinny pojawiać, albo elementy, które powinny się pojawiać, nie wiem, powinno być więcej walki, powinno być mniej walki.
Ja się zastanawiałem, czy chcę inicjować walkę w tej sesji.
No.
Wydawało mi się, że jakiś mały skirmish powinien był się pojawić, a wszystko poszło gładko, bez walki i pomyślałem sobie też, a może dzisiaj tak ma być, może to też jest w porządku.
No.
Mm.
I nie stresowałem się tym potem już tak bardzo.
Czy tak, walki...
Tym bardziej, że pod koniec już było, pod koniec już było na zasadzie, no to teraz będziemy się mordować, czy nie? Teraz na zasadzie już w ostatniej chwili udało mi się odwrócić ich uwagę i to był, to było szczęście, że tylko dzięki temu nie walczyliśmy.
Mm. Yep.
Yy,
Wiesz, gracze są różni, więc ja wolę zawsze zapytać takie rzeczy, bo w sumie nie pytałem jeszcze nigdy, tak naprawdę. Czy macie odpowiednia ilość walki jest na sesji tak naprawdę, czy jest odpowiednia ilość miejsca na roleplay? Wam pasuje. Mm, bo czasami skracamy takie rzeczy, nawet to, to widzę.
Czasami skracamy takie rzeczy, to prawda. Wydaje mi się, że... Znaczy, dla mnie zawsze będzie za mało <laughs> miejsca na roleplay, to jest jedna rzecz.
<laughs>
E, <laughs> więc ja nie, w ogóle nie powinienem być brany pod uwagę, dlatego że jak mi, nawet jeżeli będę chciał zrobić gdzieś sobie trochę tam dogryźć, to ja ci się wygryzę, kurwa, ja sobie zrobię ten te
Mm.
O tak, ty się, ty się, ty się ten potrafi.
pół minuty, ja sobie zrobię te pół minuty roleplayu, żeby on tam gdzieś był.
To jestem pewny. O.
Tobie to, tobie to trzeba wziąć ten z...
Ale też nie, też nie będę, nie będę,
No właśnie. <laughs>
nie będę ci kurwa robił z, z gry sto procent roleplayu, bo to jest rzeźnia.
No wiesz, to nie jest nic złego tak naprawdę. Czasami warto. Tak, wiesz, roleplay game, jak samo mówi, ten roleplay też gdzieś tam się powinien pojawić, tak? Jest, każdy element sesji jest ważny.
Hmm.
Czy to walka, czy roleplay, musi znaleźć.
Ale ten roleplay jest bardzo trudny w momencie, w którym masz tylko dwóch graczy.
Jest. To jest ten.
True i nie true. Znaczy bardziej trudny jest taki, kiedy ja muszę odgrywać dwóch N P C-ów naraz, albo trzech.
Trudny jest. No tak, no to jest właśnie o tym mówię.
To jest najgorsze.
Bo, bo ten roleplay tak naprawdę zaczyna dobrze działać w momencie, jak masz minimum trójkę. I oni mogą między sobą coś, wiesz, yy,
Różnie z tym bywa.
No my, my już w pewnym momencie mamy własną chemię tak naprawdę z e, Filipem, więc idzie to.
odbijać piłeczkę.
My już wiemy, co, czego po sobie tak mniej więcej oczekiwać.
Mm.
No, po tych, po tych dziesięciu godzinach grania już tak.
To już jest ten... No. Tak więc tutaj też jest trochę, wiesz, ścięcie roleplaya, bo my wiemy, co my zrobimy.
Bo te dziesięć godzin to się już uzbierało, myślę.
Już to jest inna kwestia. Z nami.
Jasne.
Ale na pewno ten roleplay będzie się jeszcze pojawiał w momencie, kiedy będziemy spotykać nowe postacie, które będziesz gdzieś tam pokazywał, które będziesz wprowadzał z N P C-ami i tak dalej.
Mm.
Więc ten roleplay też będzie zależał od...
Staram się, no. Nie do końca byłem, miałem przemyślaną Imperię tak naprawdę, to się przyznaję bez bicia. Eee, miałem przemyślany jej wygląd, miałem przemyślane rzeczy, które będę chciała, ale zapomniałem przemyśleć dokładnie jej zachowania wobec was, kiedy przyjdzie tak z dupy.
No to jest, dlatego ja tak stoję przed drzwiami.
Plan, plan pierwotny był zupełnie inny, nie?
Ja nawet nie wiedziałem w ogóle, jak ja mam to...
Jak, jak poznacie Imperię, a więc to było też... Wymyśliłem to trochę inaczej, ale w momencie, w którym zaczęliście to robić, zacząłem po prostu podążać za tym, co zaczęliście robić, nie? Jak zawsze jest, plan trzeba dostosować do tego, co robią gracze.
Mhm. No jakby improwizacja zawsze jest sporą <laughs> częścią bycia M
Mm. Tak.
Mistrzem, tak.
M.
No.
Wiecie, jak, jak kiedyś sobie po, pooglądacie te wszystkie prepy, bo będziecie mogli, <laughs> zobaczycie.
No to właśnie musisz mówić, kiedy się skończy ten, ten.
Ja nie, ja absolutnie celowo nie oglądam żadnych prepów, nie dotykam się do tego.
Tak, ja się śmieję, że później jak zaczniecie oglądać prepy y, starszych sesji, będziecie mogli zobaczyć, jak rozróżni- rozróżniło się to, co przygotowałem, od tego, co wyszło finalnie. Bo to jest chyba w sumie <laughs> najbardziej ciekawe tak naprawdę w tym, nie? Ale to...
To będziesz musiał właśnie mówić, kiedy, kiedy możemy obejrzeć który odcinek tak naprawdę.
Yy, na pewno możecie bez problemu oglądać już pierwszy odcinek prepu. Yy, wykorzystałem wszystkie wątki, które tam przygotowałem. Yy, a dalej nie pamiętam już. Musiałbym sprawdzić na notatki, tak naprawdę. Mogę tam napisać później, więc okej. Dobra, słuchajcie, z mojej strony na dzisiaj to by było chyba tyle. Eee, widzów przerzucimy rajdem Doom
Nice. Nice, nice. Mogę pójść grać w Dooma. Doom, Doom, Doom.
Eternal.
Darth Crook. Nie, nie, nie będę grał w Eternala, nie mam Eternala, będę grał w, w jedyneczkę z dwa tysiące szesnastego roku.
Okej, to chłopaki, na razie i dobranoc.
Na razie, cześć.
Dobranoc. Oh.